Niedaleko Bytowa na obszarze Parku Krajobrazowego Dolina Słupi położona jest mała wioska Osieki. W świetlicy wiejskiej panie pracują nad strojeniem wieńca, który będzie brał udział w dożynkowym konkursie. Pani Róża Radoń postanowiła wspólnie z koleżankami założyć stowarzyszenie, które formalnie zawiązało się, by wspomagać działalność społeczną na rzecz mieszkańców wsi.
Ja tutaj jestem obcą osobą, od 5 lat co prawda mieszkam w Osiekach, ale przez te 5 lat nie dałam rady poznać nawet części mieszkańców i pomyślałam sobie, że byłaby to fajna okazja, żeby poznać ludzi, a przede wszystkim też zintegrować wieś, ponieważ obserwowałam, że właściwie każdy w domu jest u siebie i ja nie wiem, jak tam kontakty sąsiedzkie się odbywały, ale pomyślałam, że to byłaby fajna forma i okazało się, że spora część mieszkańców naszej wsi właśnie poparła ten projekt, co widać, panie są bardzo zaangażowane. No i właśnie będziemy działać.
W ten sposób powstało stowarzyszenie o sympatycznej nazwie Osiecko, które mobilizuje mieszkańców do społecznej pracy na rzecz własnego środowiska. Stowarzyszenie umożliwia teraz zdobycie środków z budżetu gminy, a także funduszy z programów unijnych.
Ponieważ stowarzyszenie powstało w tym roku i latem przede wszystkim skupialiśmy się na zajęciach dla dzieci, żeby zaaranżować im czas, to do tej pory takich spotkań nie było. Natomiast planujemy na jesień i zimę, na długie zimowe wieczory. Konkretnie jeszcze trudno powiedzieć co, ale zamierzamy właśnie spotykać się i organizować sobie dość aktywnie ten czas.
Mimo niedługiej działalności Stowarzyszenia Osiecko są już tego efekty. W okresie wakacji udało się zagospodarować czas wolny dzieciom i młodzieży. Pod opieką dorosłych zorganizowano wyjazdy.
Korzystaliśmy z programu, który jak gdyby któremu patronowała Fundacja Parasol. I to była paleta barw, tak nazwaliśmy ten program. Dostaliśmy dofinansowanie, żeby zorganizować dzieciom tutaj na wsi czas. Zorganizowaliśmy rajd, warsztaty malarskie, wyjazd do kina i po prostu to była też forma i zagospodarowania dzieci, i zintegrowania ich. I co było najfajniejsze, dzieci bardzo chętnie uczestniczyły. I to były i maluchy, i były to nastolatki, co było po prostu fantastyczne.
Stowarzyszenie Osiecko w Osiekach jest przykładem, jak można zmobilizować mieszkańców wsi do wspólnej pracy. Życzymy zarządowi dużo pomysłów na rzecz dalszej działalności oraz sukcesów w zdobywaniu środków, bo te są nieodzowne, by realizować program stowarzyszenia.